Cześć, ja jestem Kasia i witam Was na kanale Matematyka dla Laika w moim pierwszym filmie dotyczącym pewniaków maturalnych z liczb i potęg. Zapraszam do oglądania.
Zadanie pierwsze pojawiło się w sierpniu 2020 roku i brzmiało: liczba pierwiastek z 5 plus 2 pierwiastki z 3 i to wszystko do potęgi drugiej jest równe. Bardzo charakterystyczne zadanie z wykorzystaniem wzorów skróconego mnożenia, które bardzo często też się pojawia na maturze. I możemy skorzystać ze wzoru a kwadrat plus 2ab plus b kwadrat, który znajdziemy w tablicach maturalnych. Lub jeżeli zapomnieliśmy, to możemy po prostu wymnożyć dwa nawiasy przez siebie. Czyli piszemy, przepisujemy to, co mamy w poleceniu i wymnażamy, czyli to razy to, to razy to i to razy to oraz to razy to. Po uproszczeniu wyjdzie nam dokładnie ten sam wynik, ale w tym przypadku spróbujemy ze wzoru skróconego mnożenia. Czyli a kwadrat, czyli pierwiastek z 5 do 2 to jest po prostu 5, dodać 2 razy a, czyli pierwiastek z 5 razy 2 pierwiastki z 3. Dodać b kwadrat, czyli 2 do drugiej to 4, razy pierwiastek z 3 do drugiej to 3. I upraszczamy. 5 dodać 2 razy 2 to 4 i pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 3 to jest pierwiastek z 15. Dodać 12. Dodajemy jeszcze piątkę z dwunastką do siebie, czyli 17 plus 4 pierwiastki z 15. Czyli w tym przypadku poprawna odpowiedź to C. Kolejne zadanie to zadanie z maja 2017 roku i brzmiało: liczba pierwiastek 54 trzeciego stopnia odjąć pierwiastek trzeciego stopnia z 2 jest równa. Nie ma czegoś takiego jak wzór na odejmowanie pierwiastków, więc musimy to jakoś uprościć. No z dwójką tu już się raczej nic nie da zrobić, więc spróbujmy z 54. Rozłóżmy ją na czynniki pierwsze. 54 da się na pewno podzielić przez 2. To będzie 27. 27 podzielimy na 3, bo się da, to będzie 9. 9 podzielimy na 3, czyli to 3. 3 się podzieli przez 3 i wychodzi 1. Znajdujemy trzy takie same liczby, czyli pierwiastek z trzeciego stopnia to będzie 3 razy 3 razy 3 i jeszcze razy 2, czyli mamy 3 trójeczki i one wyskakują do przodu. Jeżeli byśmy mieli pierwiastek drugiego stopnia, to wystarczyłyby wtedy dwie liczby. No. I one też by wyskakiwały do przodu. Czyli nasz pierwiastek z 54 trzeciego stopnia to jest 3 i zostaje nam pierwiastek z 2. Odjąć trzeciego stopnia. Odjąć pierwiastek z 2 Trzeciego stopnia. I tutaj już możemy podziałać. Przed tym drugim pierwiastkiem stoi taka niewidzialna jedynka, czyli 2 odjąć 3 odjąć 1 to będzie 2 pierwiastki trzeciego stopnia z 2. Czyli w tym przypadku poprawna odpowiedź to C. Mieliśmy już zadanie ze wzorami skróconego mnożenia z pierwiastkami, to teraz czas na potęgi. I tak jest maja 2020. Liczba 2 do 50 razy 3 do 40 przez 36 do 10 jest równa. Pierwsze, co tutaj musimy zrobić, to na pewno tą 36 rozłożyć na liczby pierwsze. Czyli 36, stawiamy kreseczkę, na pewno podzieli się na 2, to 18, na 2 to 9, 3, na 3 i trójeczkę przez 3 to 1. Mamy dwie takie liczby, dwie takie grupy. Przepisujemy górę bez zmian razy 3 do 40 przez 2 razy 2 to 4 i 3 razy 3 to 9. I to wszystko do dziesiątej. Znowu górę bez zmian, bo tutaj już za wiele, znaczy no w sumie nic nie da się za bardzo zrobić. I tak, czwórkę zapiszemy jeszcze, że to jest 2 do drugiej, a dziewiątkę, że 3 do drugiej i to wszystko do dziesiątej. 2 do 50 razy 3 do 40. I tutaj pierwszy wzór, z którego skorzystamy, to będzie ten, czyli AR razy S. W tym przypadku 2 razy 10, czyli 2 do nie drugiej, czyli już do 20 razy 3 do 20. Kolejny wzór, który znajduje się w tablicach maturalnych, czyli R minus S, jeżeli mamy te same podstawy, tak jak u nas. I mamy takie 2 do 50 przez 2 do 20, czyli 50 odjąć 20, to jest 2 do 30 razy i 3 do 40 odjąć 3 do 20, czyli 40 odjąć 20 to 3 do 20. W tym zadaniu nie mieliśmy tego obliczać. Widzimy, że poprawna odpowiedź to jest odpowiedź C. Zadanie trzecie jest bardzo podobne do poprzedniego. Dane są liczby x, 4 piąte razy 10 do minus 8 oraz y 1,5 razy 10 do drugiej. Wtedy x przez y jest równy.
Zapiszmy to najpierw, czyli 4,5 razy 10 do minus 8 przez 1,5 razy 10 do drugiej. Znowu skorzystamy tutaj z tego wzoru na działanie na potęgę, który znajduje się w tablicach maturalnych. Czyli tak, to osobno dzielimy i to osobno dzielimy. 4,5 podzielić na 1,5 to jest 3 razy, zostawiamy bez zmian. I tu mamy tak 10 minus 8 odjąć 2, czyli 3 razy 10 do minus 10. Mamy taką odpowiedź. To jest odpowiedź A. Ostatnie zadanie, które Wam przygotowałam, to jest zadanie piąte z tegorocznej matury. Liczba 3 do 2 dodać 1 czwarta jest równa. Pierwsze, co bym tutaj zrobiła, to dodała tą dwójkę do 1 czwartej, czyli to będzie 2 i 1 czwarta oraz zapisała to w jednym ułamku, czyli 2 razy 4 to 8, dodać 1 to 9, czyli 9 czwartych. I teraz korzystamy z wzoru, który znajduje się w tablicach maturalnych o tego. Zaznaczmy sobie, co jest naszą M-ką. M-ka to jest to u góry, a N to jest to. Rysujemy pierwiastek. Nasze A, czyli 3, wkładamy pod pierwiastek i piszemy tak, czyli MK idzie do dziewiątej i N to jest pierwiastek czwartego stopnia. Czyli poprawna odpowiedź to odpowiedź B. To już wszystko, co przygotowałam dla Was w tym odcinku. Bardzo dziękuję za jego obejrzenie. Zachęcam do subskrypcji, lajkowania oraz zobaczenia innych pewniaków maturalnych, które znajdują się na moim kanale. Cześć!